Cześć, z tej strony Kushi. Moje filmy o rzeczach ze świata Pokémon, które nie mają zbyt wiele sensu, stały się na przestrzeni lat dosyć popularne. Poruszyłem wtedy tematy zarówno z gier Pokémon, jak i anime, które nie do końca są logiczne. Tak czy inaczej postanowiłem zrobić kolejny odcinek z tej serii, także zapraszam wraz ze mną na podróż w świecie nonsensu. jeden. Ewolucja ma na celu wzmocnienie Pokemona i pomoc mu w dostosowaniu się do środowiska, w którym żyje. Przynajmniej tak działa też ewolucja w prawdziwym świecie, jednak niektóre z Pokemonów wydają się wręcz cofać w rozwoju, gdy na przykład tracą przydatne części ciała. Mam tu na myśli na przykład Raichu czy Serperiora. Ich poprzednie formy jak Pikachu czy Snivy mają zarówno nogi, jak i sprawne łapki do chwytania przedmiotów, jednakże ich finalne formy z jakiegoś powodu tracą swoje kończyny. dwa. Według Pokédexu Gardevoir potrafi stworzyć bardzo silną więź ze swoim trenerem, więc gdy ten jest w niebezpieczeństwie, Gardevoir tworzy czarne dziury, by chronić swego trenera. Zaraz, zaraz, czarne dziury? Okej, rozumiem, że to jest bajka i sam bezsens tego, że można manipulować materią tak, by stworzyć czarną dziurę, jest absurdalny. Ale nawet gdyby było to możliwe, to w jaki sposób ma to ochronić trenera? Czy nie zostałby on wciągnięty do tej czarnej dziury razem z wszystkim dookoła? Mogłoby to się skończyć nawet katastrofą całej planety. To chyba efekt odwrotny do tego, jaki miałaś na celu Gardevoir, czyli obronę swojego trenera. trzy. Jak wiecie, Caterpie ewoluuje w Metapoda, a potem w Butterfree. Natomiast Venonat ewoluuje w Venomotha. Jednak gdy przyjrzymy się dokładnie tym liniom ewolucyjnym, ciężko nie odnieść wrażenia, że zaszła tu jakaś pomyłka. Oczy Caterpie i Metapoda przypominają dużo bardziej oczy Venomotha. Za to kolor ciała Venonata, jego czułki, pyszczek i przednie łapki są niesamowicie podobne do tych, które występują u Butterfree. Oba te robaczki pochodzą z pierwszej generacji. Czy to możliwe, że podczas tworzenia gier doszło do pomyłki i finalne formy dla Venonata i Caterpie zostały przypadkowo zamienione? Tak czy inaczej w obecnej formie? Szczerze mówiąc, te ewolucje nie mają zbyt wiele sensu.
cztery.
Sposób, w jaki Pokemony się rozmnażają, jest wielką tajemnicą, jednak najdziwniejszą rzeczą a propos niego są jajka. Większość z tych jajek jest na tyle dużych, że człowiek może łatwo wziąć je w ręce lub włożyć do inkubatora. Jakim cudem z jajek takiej wielkości wykluwają się od razu tak duże Pokemony jak Stantler, Absol, Aerodactyl, Oranguru, Miltank i tak dalej, i tak dalej. Te Pokemony są duże i nie mają poprzedniej, mniejszej formy, która mogłaby się zmieścić w takim jajku. pięć. Diglett i Dugtrio są prawdziwą zagadką w świecie Pokemonów. Przez cały czas widać tylko ich głowy, przez co fani gier i anime zastanawiają się, jak wygląda ich ukryte w ziemi ciało. Albo właściwie czy w ogóle tam jest jakieś ciało. Ponieważ kiedy Diglett wykluwa się z jajka lub jest łapany do Pokebola, to i tak widzimy tylko tą głowę i odrobinę ziemi wokół niej. Tak jakby nic wokół tej głowy więcej nie było. Czy ten Pokémon jest samą głową? Hmm.
sześć. Growlithe to Pokémon pies. W jego imieniu jest słowo growl, czyli warczeć. Growl to również rodzaj ataku w Pokémonach, którego Growlithe nie może się nauczyć. Czyli Pokémon pies nie może nauczyć się warczenia. Z kolei Kecleon to Pokémon kameleon, który nie może nauczyć się ataku Camouflage. Lickitung to Pokémon z ogromnym jęzorem, którego używa według Pokédexu do poznawania świata. Ale nie potrafi nauczyć się ataku Lick, czyli lizania. Scyther i Yanmega to dwa pokemonowe insekty, które mają skrzydła, często ich używają, ale nie mogą nauczyć się ruchu Fly, czyli latania. Natomiast Wynaut może nauczyć się ruchu Ice Punch, a Shroomish Drain Punch i Focus Punch, czyli ruchów związanych z uderzeniem pięścią. Jest to bez sensu, ponieważ te Pokemony nie mają nawet rąk ani łap, którymi mogłyby wykonać ten cios. siedem. Luvdisc i Tauros to dwa z wielu Pokemonów, które nie mogą ewoluować. Jednak sytuacja z tymi dwoma jest na tyle dziwna i bezsensowna, ponieważ Alomomola i Bouffalant wydają się pasującymi następnymi formami tych Pokemonów. osiem. Manaphy to mityczny Pokémon typu wodnego z generacji czwartej. Istnieje również inny, podobny do Manaphy Pokémon, czyli Phione. Można go zdobyć tylko poprzez rozmnożenie Manaphy z Ditto. Co jest w tym bezsensownego? Kilka rzeczy. Po pierwsze, mityczne Pokémony zwykle nie mogą się rozmnażać. Phione nie może ewoluować w Manaphy, ale gdy spróbujemy go rozmnożyć, to wyjdzie nam Manaphy. Na dodatek ich jajka się różnią. Wydaje mi się, że ten Pokémon jest największym paradoksem, jeśli chodzi o rozmnażanie. dziewięć. Gdy zaczynamy swoją rozgrywkę w jakiejkolwiek grze Pokémon, zawsze zaczynamy w pokoju naszej postaci, mieszczącym się na piętrze domu. Na dole czeka na nas mama. Tylko że z jakiegoś powodu w żadnej grze Pokémon nie ma pokoju mamy. Od lat krążą po sieci żarty, że najwyraźniej kobiety w tych grach mieszkają w kuchni. I wszystko, co robią, to gotują i czekają na swoje dziecko, by się obudziło i wyruszyło w swoją podróż Pokémon. Właściwie dopiero w grach X i Y z szóstej generacji w domu został dodany także pokój dla mamy. Podobnie jest w grach Sun, Ultra Sun, Moon, Ultra Moon, ale w Sword i Shield znowu go brakuje. Niestety w żadnej grze w naszym domu nie ma łazienki. dziesięć. Lopunny i Gardevoir to piękne Pokemony, które mają kobiecy wygląd. Co ciekawe, mają również pięćdziesiąt procent na bycie płci męskiej. Również ich formy mega wyglądają niesamowicie kobieco. Suknia Gardevoir staje się większa, przypomina suknię ślubną, a u Lopunny pojawia się kokarda na głowie. Uszy przypominają warkocze lub kucyki, a wzorki na nogach wyglądają jak podarte leginsy. Czy ten Pokémon wygląda ci na mężczyznę? <laughs> Minie. jedenaście. Meltan to Pokémon mityczny, który wyjątkowo został przedstawiony po raz pierwszy w Pokémon Go. Może on ewoluować w Melmetala, ale jest to dziwny proces. Najpierw trzeba mieć Pokémon Go, Wykonać zestaw zadań, które mogą być trudne i czasochłonne. W nagrodę dostajemy jednego Meltana. Żeby zdobyć więcej Meltanów, musimy mieć dostęp do Switcha z grą Let's Go Pikachu lub Let's Go Eevee. W ten sposób możemy otrzymać Mystery Box, który po otwarciu generuje trochę więcej Meltanów. Łącznie po nazbieraniu czterystu Meltan Candy możemy dokonać ewolucji w Melmetala. I to jest jedyny sposób na zdobycie Melmetala, ponieważ nie da się zrobić ewolucji Meltana w żadnej innej grze Pokémon. Czyli tak właściwie jeśli nie masz Pokémon Go, to nie da się ewoluować tego Pokémona. Trochę absurdalne. dwanaście. Sirfetch'd jest dodaną w ósmej generacji ewolucją Farfetch'da, ale ma on sprzeczne ze sobą wpisy w Pokédexie. W Pokémon Sword wpis w Pokédexie mówi, że miecz dla tego Pokémona jest tak ważny, że gdy ten miecz wykonany z pora więdnie, Sirfetch'd kończy swoją karierę i przechodzi na emeryturę. Czyli jest tak bardzo przywiązany do swojego pora, że nie wyobraża sobie użycia innego jako swojego miecza. Natomiast w Pokémon Shield ostatnie zdanie we wpisie informuje nas, że ten miecz jest zarówno jego bronią, jak i pożywieniem. No to jak wreszcie jest? On zjada ten miecz, przez co szybciej się niszczy i potem Sirfetch'd przechodzi na emeryturę. No bo jeśli go zjada, to chyba nie jest do niego aż tak przywiązany, kurczę, ja już sam nie wiem. Wydaje mi się, że jest tu drobna sprzeczność. trzynaście. Nieraz, kiedy patrzymy na Pokemona i porównujemy sobie jego wygląd czy charakterystykę z jego typami, to łapiemy się za głowę. Dzisiaj na tapet chciałem wziąć Lugię. Otóż tak jak wiemy, Lugia posiada typ psychiczno-wodny i można to uargumentować w ten sposób, że dawniej w starszych generacjach twórcy bardzo często dawali typ psychiczny Pokemonom legendarnym. Trzeba przyznać, że umiejętność czytania w myślach, poruszania przedmiotów za pomocą umysłu, kontrolowania myśli i tak dalej, i tak dalej. No tak, ma to związek z typem psychicznym. Pewnie dlatego tyle starszych legend ma właśnie typ psychiczny. Mew, Mewtwo, Latios, Latias, Uxie, Mesprit, Azelf. Niemniej jednak myślę, że gdyby Lugia powstała w którejś z nowszych generacji, to zapewne miałaby typ wodno-latający, jako że Lugia jest strażnikiem mórz i oceanów i spędza większość swojego życia pod wodą. Na dodatek odpowiednik Lugii Ho-Oh posiada typ ognisto-latający, bo jest strażnikiem niebios. Także gdyby Lugia miała typ wodny zamiast psychicznego, no to byłaby przeciwieństwem Ho-Oha. I podejrzewam, że takie właśnie było początkowe zamierzenie. To tyle dzisiaj z kolejnego zestawu pokemonowych bezsensów. Jeśli chcecie, żebym zrobił jeszcze w przyszłości, może za kolejnych kilka lat, kolejny film z tej serii, to pamiętajcie o łapce w górę pod tym filmem. Jeśli wam się podobał, dowiedzieliście się czegoś nowego, to dajcie znać w komentarzach. Subskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco, gdy wrzucę kolejne ciekawostki ze świata Pokemonów. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie, cześć.